Cześć, w dzisiejszym odcinku Fiesta M K sześć z problemem nierównej pracy silnika podczas dodawania gazu. Wymiana kabli świetnie pomogła, więc następna w kolejności zostaje cewka. Co trzeba będzie zrobić? Zdjąć tą pokrywę, kluczyk dziesiątka. Kręcamy sobie te śrubki i dalej przechodzimy do cewki. Cewkę mamy już na wierzchu. Kable, jak widzicie, są nowe. Warto też sobie sprawdzić kolejność i poprawność założenia tych kabli. Natomiast cewkę odkręcamy torksem T dwadzieścia pięć i zaraz dokonamy podmianki. Cewka jest już wyjęta. Tu mamy drugą używaną z Allegro za czterdzieści złotych. Zaraz dokonujemy montażu i sprawdzamy, czy wszystko działa. Dokręcamy cztery śrubki. Jest to bardzo prosta czynność. W szybki sposób w ciągu pięciu minut możemy zmienić taką cewkę właśnie. Zapinamy kostkę. O, jest zapięta. Podłączamy kabelki zgodnie ze schematem. Operacja zajęła nam pięć minut. Autko chodzi idealnie, równiutko, jak widzicie. I wadliwa okazała się cewka. Także warto czasami wymienić również ten element i samochodzik znowu chodzi jak należy. Mam nadzieję, że komuś ten filmik się przyda, a ja Was pozdrawiam. Cześć!